Dobra, próbujemy robić to. Żeby pięciu zrzucić tutaj. Muszę pięciu zrzucić, nie wiem, jak ja to zrobię. Ale jakoś trzeba, tak? Jest! Dostałem osiągnięcie za zrzuceniu pięciu na tym trybie. Na trybie Snowy Spin. Co? Unlimited items? Co? Tak się da? A, po pierwszej turze. Dobra, po pierwszej turze. Każdy ma nielimitowaną ilość broni. Możliwe, że mi się uda. Jak teraz będzie trójka przede mną i wygram, to, to będzie idealnie. <gasps> Trzy, idealnie trzy osoby. Idealnie trzy osoby. Musimy teraz wygrać. Nie, nieważne co. Dobra, trzysta mam, trzysta mam. Okej, udało się. Używamy przedmiotu. Raz, dwa, trzy. I dostałem osiągnięcie za to, że użyłem przedmiotu i... No, trzech, minimum trzech, y, ten. No, musiałem minimum trzech y, graczy wziąć na rakietę, tak. Dobra, play local. Tym razem rule set zamiast dać, że są rakiety, tylko eggplanty daję. Kto wygrał? dwieście pięćdziesiąt mam. Nie, użyj itema. Dokładnie tego chcę użyć. Żeby was w trójkę uderzyło. Na czwórkę uderzyło. Gdzie osiągnięcie? No i dostałem osiągnięcie. Ale takim sposobem oto zdobyłem wszystkie osiągnięcia w Pummel Party.
Zrobienie wszystkich osiągnięć zajęło mi pięć i pół godziny.
Więc co? Let's go!